Mogę przerwać połowę, czy nie? Nie no. Dobra, lecę z tym.
Nagrywaj całe.
Brawl Stars, Brawl Stars, zadymiarze, o pucharkach ciągle marzę. Shelly, Rosa, może Nita, kto pokona ośmiobita? Brawl Stars, Brawl Stars, zadymiarze, o pucharkach ciągle marzę. Każdy zaczął grać od zera, ale Star Powera.
Nie no, chłopak ma talent.
Przecież to jest nasza ulubiona gra. Tu swojego zadymiarza każdy ma. Chciałbyś zawsze bardzo zwyciężyć. Wygrać może tylko najlepszy. Każdy boi się Piper z daleka. Shelly ulta ma, więc lepiej uciekaj.
Popłaczę się zaraz.
Power Cubesów możesz zebrać i 30, lecz to czasem nie wystarczy, by zwyciężyć. Brawl Stars, Brawl Stars, zadymiarze, o pucharkach
O, refren.
Widzieli, śpiewaj.
ciągle marzę.
<laughs> Ta, zaraz będę śpiewał, no.
Rosa, może Nita, kto pokona
Bita. Nie znam tekstu, wiesz?
Brawl Stars, Brawl Stars, zadymiarze, pucharkach ciągle marzę.
Zadymiarze.
Każdy zaczął grać od zera, ale chce mieć Star Powera. Trzeba czasem przeciwników unikać, a jak mało masz HP, to lepiej zmykaj. I ciekawi nas, co w skrzynce będzie. Jakie szczęście, gdy kolejną masz legendę. I ta ma swojego misia. Leon, gdy użyje ulta, nagle znika. Bibi pałkę ma i cios potężny, lecz nie zawsze najsilniejszy tu zwycięży. Brawl Stars, Brawl Stars,
Brawl Stars, zadymiarze.
pucharkach ciągle marzę. Shelly, Rosa, może Nita, kto pokona ośmiobita? Brawl Stars, Brawl Stars, zadymiarze.
Ale gracją. Robi to z gracją.
Ciągle marzę. Każdy zaczął grać od zera, ale chce mieć Star Powera. Dobra, udało się, Brawo.
Oj, to chmur fenowi, nie?
Co to jest za koniec? Uff, kurwa. Siema. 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 Jak wam się podobało? Dzięki, co?